w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie piątego grudnia na porannej analizie technicznej. Szybkie ogłoszonko, zapraszam do naszej grupy kryptospekulanci kropka p l. Jeżeli myślisz poważnie o tradingu, chcesz się wiele rzeczy nauczyć, no to zapraszam serdecznie. Materiały szkoleniowe od A do Z, e, strategie, mm, codzienne live o dwudziestej, e, gdzie patrzymy, szukamy, e, zajmujemy pozycje, ewentualnie jak coś jest ciekawego, poranne odprawy, analizy, moje pozycje i wiele innych rzeczy. Tutaj też plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli mocno, e, praktycznie będziemy ten rok rozgrywać. E, tutaj stawiamy, e, już, e, po teorii na praktykę, chociaż praktyki w tym roku też było dużo, bo mieliśmy K S pozycję, więc tam było dużo prowadzonych pozycji, ale mimo wszystko ten rok będzie bardziej skupiał się właśnie na praktyce. Jutro Mikołaj, słuchajcie, e, więc jeżeli Mikołaj, no to, e, wrzucę Wam tu kod, minus trzydzieści procent na wszystko. E, jak ktoś jest zainteresowany, to można skorzystać. A dzisiaj, słuchajcie, zapraszam na live o siedemnastej, e, na YouTubie. O siedemnastej, e, spotkamy się tutaj na żywo na YouTubie. Możecie zadawać pytania, przygotować pytania i tak dalej. i tak dalej, więc zapraszam serdecznie na godzinę siedemnastą. E, dobra, słuchajcie, B T C, e, piękny B T C, piękny B T C. E, pierwsza rzecz, atak na strefę, atak na strefę, atak na strefę, atak na strefę, atak na strefę. Wczoraj na live'ie, e, mówiłem, że to jest ostatni atak na strefę. Dlaczego? No, logiczne myślenie proste, proste logiczne myślenie, prawda? E, pierwsza rzecz, bardzo silny Bitcoin, czyli mieliśmy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty atak, a mimo tego nie sk-, nie schodziliśmy do strefy podażowych. Oczywiście tu była strefa popytowa, ja ją wykluczyłem, bo, e, wręcz nie wierzyłem, że Bitcoin tylko zrobi taką małą korektę, prawda? Więc nawet jej tu nie rysowałem na wykresie, ale mimo wszystko, m, ta strefa tutaj, e, której tu nie widzicie, a, a jest ta strefa z pomiarów wynika i on, on się tu zatrzymał, natomiast ja w to osobiście nie wierzyłem, że tak niską korektę zrobi. No ale okej. E, czyli tak, mieliśmy wczoraj tutaj kolejny atak, no i teraz łączymy kropki, słuchajcie, myślimy logicznie. Jeżeli tu był atak i, e, tutaj cena już nie spadała, prawda, ona się tutaj z uwagi na weekend, pamiętajcie, że weekendy na rynku teraz są zazwyczaj nudnawe, więc z uwagi na weekend po prostu ona sobie tutaj spacerowała boczkiem, no to przy niedzieli, przy wieczorem przy niedzieli, e, atak na tą strefę jest bardzo wymowny, ok? Czyli, czyli rynek chce, ok? Czyli rynek ma chęć, rynek chce, e, w związku z tym, e, też to, e, no taka informacja prosta płynęła z rynku. W związku z tym też pozycja zajęta long i na chwilę obecną co dostaliśmy? Przebicie, nadbicie strefy, e, Nic to za wiele nie zmienia, bo tak naprawdę ogólnie największą strefą, e, to jest ta strefa i ten O P S, ok? Dopóki tego nie przebijemy, to ja to i tak traktuję jako ruch boczny, prawda? Chociaż tak jak mówię, tutaj bardzo ładny trend się rozwinął, no ale mimo wszystko jako ruch boczny. Więc to, co najważniejsze, ta strefa pokonana, super, czyli jest taka pierwsza przesłanka, że B T C ma siłę. Okay? Czyli nie ma tu sprzedających. Sprze-, sprzedający mają inny plan, czyli albo wyżej będą chcieć, e, to realizować, albo, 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 albo już nie chcą sprzedawać. <laughs> I to jest właśnie to. Dobra, więc w każdym razie strefa pokonana, pierwsza jaskółka. E, czekamy na, na tą strefę podażową, co tu się wydarzy, bo tu był już jeden strzał, więc tutaj z dużym prawdopodobieństwem możemy oczekiwać drugiego strzału, korekcyjnego przynajmniej. Zobaczymy, jak ta korekta się tu rozwinie, natomiast trzeba być czujnym, jeżeli jesteście w altach, no to trzeba obserwować, czy Bitcoin tutaj, e, jak tu Bitcoin dojdzie, to trzeba obserwować, czy czasem nie wyjść z altów i się nie zabezpieczyć. No ale tutaj też będziemy zbierać informacje, e, jak silny będzie tutaj trend i ile tu, ilu tu będzie sprzedających, czyli czy siła sprzedających będzie tu duża. I tyle, jeżeli chodzi o B T C. Rozegranie na L T C dzisiaj zamknięte, siedemdziesiąt procent. Ja gram na dźwigni dziesięć, słuchajcie, nie kierujcie się tym, co ja robię, bo no ja tak mówię, mam już sporo doświadczenia, więc te dźwignie mogę sobie zwiększać i na tych dźwigniach czuję się dobrze. Natomiast takie krótkie wyjaśnienie, co tu było rozegrane. E, co to jest? Bycza flaga, prawda? Bycza flaga na Litecoinie. Ja o tej fladze też mówiłem na grupie. Yy, nie wiem, czy na YouTubie mówiłem, chyba nie. W związku z tym z proste myślenie. Jeżeli mamy byczą flagę na jakimś, na jakiejś monecie, to takim obowiązkiem byczej flagi co jest? Wybicie szczytu, prawda? Myśmy tutaj nadbili tą flagę, ale z uwagi, że był weekend, więc nie, war-, nie warto było interesować się rynkiem, to ja też tutaj nie podejmowałem żadnych decyzji, chociaż miałem cały czas tą byczą flagę tutaj w myślach, że warto by ją było rozegrać, bo tutaj do tego szczytu jest kawałek, jeżeli chodzi o futures, prawda? No i wczoraj nadarzyła się taka okazja, e, czyli z tego ruchu bocznego dostaliśmy tutaj pierwszy strzał w górę i pierwszą taką korektę, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc malutką korektę. Więc tu było moje przyłączenie się w swing, okolice siedemdziesiąt siedem dwadzieścia, e, w tym przypadku. E, I miałem do tego dwa powody. Pierwszym powodem, e, było to, że bycza flaga powinna wybić szczyt i też tutaj mój był take profit, e, w tych okolicach. E, Drugim moim potwierdzeniem było to, że B T C zaczął atakować strefę i z uwagi na to, że zrobił to w niedzielę wieczorem, czyli szykując się na poniedziałek, no to prosta, e, prosty rachunek. No, kupujący specjalnie, że tak powiem, mm, nie atakowali w niedzielę po to tylko, żeby sobie tutaj zaatakować i spaść, prawda? Bo gdyby chcieli, nie mieli wiary w to, no to by już po prostu zaczęli spadać. Więc te dwie przesłanki skusiły mnie do tego, żeby zająć tutaj pozycję long. No i targetem było wyjście na szczyt. No nie wyszedłem od razu tam idealnie, bo zamknąłem po prostu z palca dzisiaj na osiemdziesiąt trzy zero dziewięć. Aczkolwiek tutaj też ustawiałem pozycję w nocy, więc ustawiałem po prostu zlecenie limit z ustawionym stop lossem, no i pod to w nocy grałem. No nie chciałem tutaj tego ruchu, że tak powiem, chciałem go wykorzystać, bo była bardzo duża, bardzo, znaczy dwie przesłanki na to, że ten ruch będzie miał jak najbardziej sens. To takie wyjaśnienie, jakby ktoś był zainteresowany. Natomiast teraz tak, jeszcze linka. Link bardzo ciekawy, ja już Wam o tym linku mówiłem dość dużo. I tu mieliśmy tą globalną trend linię. To mówiłem, żeby obserwować tą linię globalną, bo ona jest mega, mega fajna. I teraz tak, trend linia trend linią, natomiast to, co tak ważnego jest tutaj, to to, że tutaj zobaczcie na ten ruch boczny, potężna akumulacja i taka akumulacja ma odzwierciedlenie w danych on-chain, czyli z tego, co ja tam doszedłem do danych, to tutaj zostało zakumulowane dwieście milionów dolarów w linku, okay? Czyli zakupy za dwieście milionów dolarów w linku. I teraz tak, ulica pomyśli, oho, super, lecę, wchodzę, e, dwieście milionów, akumulacja będzie rosło. No nie do końca, prawda? Bo słuchajcie, rynek nie jest tak prosty, jak się wszystkim wydaje. Znaczy może być prosty, ale trzeba wiedzieć o tym rynku co nieco. Więc tak, pierwszą rzeczą, o której ja zawsze mówię, to po przebiciu takiej trend linii zazwyczaj jest takie ześlizgnięcie się po linii trendu, ok? Ono może być, a raczej występuje w wielu, w ogromnej ilości przypadków. Natomiast również przy akumulacji, ok, zapamiętajcie sobie to, przy akumulacji zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj monetka robi jeszcze pięterko w dół, ja to nazywam, ok? Czyli zaczyna tutaj albo akumulować, albo po prostu robi pięterko w dół po to, żeby tutaj zacząć budować trend. No bo kiepsko tak z akumulacji budować trend, prawda? Chociaż, chociaż no, wiele razy mieliśmy, że z akumulacji startowało, ale trzeba też się nastawić na to, że po akumulacji jeszcze, jeszcze czasem jest to piętro w dół. I teraz tak, jeżeli chodzi o linka, <clears throat> wczoraj taki sygnał wrzuciłem na grupę, tutaj jeżeli chodzi o swing H cztery, więc tutaj takie rozgrywanie swingu H cztery, ale nie jest to nic mocnego, gdyż dostaliśmy tu pierwszą falę w dół, okay? Dostaliśmy pierwszą reakcję w górę i kolejna fala w dół może być jeszcze ze ślizgnięciem się po tej linii.
Prawda? Czyli dopiero za kolejnym razem, jak będziemy to atakować, czy też zrobimy tutaj inne miejsce do wejścia, e, może być to już udane. W związku z tym e, fajnie by było, gdybyście sobie gdzieś tam tym linkiem się zainteresowali, zobaczyli sobie, jak to wygląda, pomyśleli, e, czy jakieś strategie, jeżeli macie pod zagranie. E, ogólnie rzecz biorąc, ja to ro-, z-, e, ro-, zagrywam jako handel poziomami, czyli mam tu pierwszy poziom, mam tu drugi poziom, stąd mam pierwsze zakupy na linku, wynikające z tego, że jest to strefa popytowa, o której też Wam mówiłem. Ona jest dość duża, więc no tutaj, tak jak mówię, może być jeszcze ta druga strefa zaliczona, chociaż do tej drugiej strefy jest czterdzieści procent, ale może być, ok? Może być, także mm, tak to by wyglądało, natomiast trade'owo, no też tutaj mocno trzeba się skupić. Jeżeli, oczywiście ja tu nie zajmowałem pozycji trade, yy, bo mam stąd pozycję, natomiast jeżeli tutaj zrobimy jeszcze to zejście i będziemy wracać, to i ja się jeszcze zainteresuję pod to, żeby to przytradować, e, na krótko, krótkoterminowo. Natomiast jeżeli, e, osoby próbowały tutaj z grupy stąd, no to warto oczywiście zabezpieczyć tą pozycję zgodnie ze strategią H cztery Swing. Mamy też na to strategię, e, pod te swingi zabezpieczyć i ewentualnie, e, później sobie jakieś tam take profity zrobimy, a jak nie, no to będziemy próbować tutaj po tej fali spadkowej, e, trzeciej, czy będzie się tu budować trend, bo zazwyczaj, jeżeli jest to korekta, to zazwyczaj są to trzy fale. Jeżeli jest to korekta dla całego impulsu, bo jak mamy jeden impuls, to w jednym impulsie może być tylko jedna fala, e, i to jest całkiem normalne. I tutaj też może być jedna fala, dlatego stąd to, to zajęcie pozycji. Natomiast jeżeli będą trzy, to też spoko, bo później będzie się ewentualnie, będziemy mieć sygnał, czy będzie się budować trend. Tyle. Zapraszam o siedemnastej na live'ika. Życzę Wam miłego dnia, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.